Bardzo dziękuję, pani marszałek, Wysoka Izbo, drodzy rodacy, panie premierze, szanowni państwo. Czasami jest tak, w panu przypadku, panie premierze, często jest tak, że oprócz słów, które pan wypowiada, ważne są gesty. Ja dzisiaj zobaczyłem człowieka wystraszonego. Człowieka, który jest poważnie wystraszony, jego mimika, jego twarz pokazywała, że to jest facet, który boi się wszystkiego. I pana ogląda Putin, pana ogląda Łukaszenko. Jeżeli widzi wystraszonego człowieka, który zamiast być tygrysem, takim zwierzęciem frontowym, on jest po prostu, bardzo delikatnie mówiąc, wystraszony. I proszę państwa, to jest bardzo zły element, ponieważ my żeśmy dzisiaj nie usłyszeli nic konkretnego, że możemy być z tym człowiekiem i z jego współpracownikami w naszej ojczyźnie bezpiecznie. To jest bardzo niepokojące. To jest bardzo niepokojące. Ale proszę państwa, pewna dygresja. Czy ta ustawa jest w Polsce potrzebna? Bo paradoksalnie, proszę państwa, wystarczy jeden zapis, tylko jeden zapis, że polski żołnierz ma prawo i ma obowiązek wtedy, kiedy sam uzna za stosowne, że jest zagrożone jego życie i bezpieczeństwo naszej ojczyzny, użyć broni tak, żeby ją użyć skutecznie. Nawet jeżeli miałaby się polać krew, bo od tego jest żołnierzem i od tego jest obrońcą polskich granic.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam pana posła Szymona.